Ja tylko o miłości chcę trochę poszeptać, do serca przytulić się, kochaniem pooddychać.
Obcowanie z prawdziwym talentem to jest naprawdę wielkie szczęście, a ludzie utalentowani, na pewno taką osobą jest ksiądz Marek. To są ludzie, którzy są w szczególny sposób namaszczeni, dotknięci przez Pana Boga.
W moim życiu tak jest, że najpierw marzę, później się modlę, a później przychodzi Pan Bóg i mi to wszystko daje.
Trochę poszeptać, do serca przytulić się, kochaniem pooddychać.
Czyli od marzeń wszystko się zaczyna. I myślę, że tak jest w życiu każdego z nas. Nie bójmy się marzyć. Ja marzyłem o tym, żeby kiedyś widzieć na oczy. Ja marzyłem kiedyś o tym, żeby chodzić o własnych siłach. Ja marzyłem o tym, żeby zostać księdzem. Na, nawet nie marzyłem o tym, żeby zostać poetą.
Ja tylko o miłości chcę trochę poszeptać.
Nie bójmy się marzyć. Pan Bóg jest największym marzycielem i myślę, że my jesteśmy na Jego obraz i podobieństwo. Na pewno tak jest.
Lubię, jak czekasz na mnie, choć kolejna zima za oknem. Lubię, jak czekasz na mnie, choć nie piszę do ciebie, ani nie dzwonię. Lubię, jak na mnie czekasz, choć twoje oczy bolą od wypatrywania. Lubię, jak na mnie czekasz, choć czasem wątpisz, że w moim sercu jest jeszcze miejsce dla ciebie. Mimo wszystko lubię, jak na mnie czekasz.
Dom to jest takie miejsce, które, które jest zawsze w sercu, niezależnie od tego, ile się ma lat, co się robi w życiu. Ja za swój dom dziękuję Panu Bogu. Dziękuję publicznie swojej mamie, która, która tutaj z nami jest. Dom to miłość. Nauczyłem się w domu miłości. Może dlatego mi tak fajnie o miłości pisać.
Nauczyłem się miłości. Dom to miłość. Dla mnie to jest jednoznaczne. Mój tata już nie żyje, ale żyje moja mama, moje rodzeństwo i ta rodzina cały czas żyje. I mam nadzieję i wierzę, że tą miłością od Chrystusa i tą miłością wzajemną do siebie. Bardzo lubię tam wracać, wstępować, wpadać.
Na pozór nic to nie zmienia. Na pozór żyję, nie pamiętając, że jesteś. A naprawdę Twoją miłością oddycham. Twoją miłością oddycham. Twoją miłością oddycham. Twoją miłością oddycham. Na pozór nic to nie zmienia. Na pozór żyję, nie pamiętając, że jesteś. A naprawdę
Nawet sobie tego nie uświadamiamy, ale przecież oddech to jest taki dar Boży i, i bez tego oddechu nie mamy szans. Jeżeli ktoś wierzy w Pana Boga, jeżeli Go kocha, to w każdym oddechu jest Boża miłość, jest Boży dar. Wszystko jest darem Bożym. Ja to nazywam oddechem albo, albo odbijaniem się w Bożych oczach. Zobaczcie, jak jesteście piękni. Wszyscy. Wszyscy.
Twoją miłością oddycham. Twoją miłością oddycham. Twoją miłością oddycham. Twoją miłością, Twoją miłością oddycham.